Cześć, mamy dzisiaj dla Was test wolnoobrotowej wyciskarki do soków Hurom H-AI, która należy raczej do wyższej półki cenowej. Na początku wybierzmy sitko, do wyboru mamy z większymi albo mniejszymi oczkami, nam zależy na miąższu, więc postawimy na nieco większe. Przejdźmy do montażu. Do wyciskarki Hurom dodał też książeczkę z przepisami, na którą zdecydowanie warto zwrócić uwagę. Podczas naszych testów nie udało się przetestować oczywiście każdej z tych możliwości. Jak widzicie, wyciskarka jest pionowa, jest to dosyć może rzadziej spotykana konstrukcja, ale jest to jeden olbrzymi atut. Cała misa przechylona jest pod kątem 3, może 5 stopni, może być ciężko widać na filmie, ale wyraźnie to widzę u siebie, co powoduje, że sok nie będzie zalegał na dnie, tylko cały spłynie idealnie do właściwego pojemnika. Nie ma chyba sensu dłużej <laughs> rozprawiać o wyciskarce, tylko po prostu sprawdźmy, jak sobie poradzi. Na początek postawiliśmy na absolutny klasyk, czyli zwykły sok pomarańczowy. Wzięliśmy specjalnie sitko z nieco większymi oczkami, bo nie przeszkadza nam miąższ. Oczywiście, jak w każdym urządzeniu tego typu, owoce muszą być wcześniej lekko spreparowane, więc pocięliśmy je na fragmenty, które dobrze zmieszczą się do tego, ale wyciskarka jest naprawdę szeroka i pocięliśmy je dużo drobniej niż tak musieliśmy to zrobić. Może to wynikło z mojego przyzwyczajenia do nieco gorszego sprzętu. W każdym razie spokojnie zmieścimy tu naprawdę duże owoce, moim zdaniem olbrzymi plus. Do misy zmieściliśmy trzy naprawdę duże pomarańcze, były raczej wielkości grejpfrutów. Sprawdźmy teraz wydajność, czyli to, ile soku udało się z tego wyprodukować. Oczywiście zależy to od konkretnych owoców, ale to będzie dość dobre porównanie. Na początku ostrze rozdrabnia trochę owoce, które dopiero potem lądują do prawdziwej wyciskarki, która tworzy już sok. Warto dodać, że wyciskarka wolnoobrotowa jest często chwytem marketingowym i producenci stosują ją nie do końca prawidłowo opisując dany produkt. A tutaj mamy natomiast prawdziwie wolne obroty, jest ich tylko 60 na minutę, co bardzo pozytywnie wpływa na jakość całego soku. Z trzech pomarańczy wyszło nam 400 ml soku, co jest wynikiem bardzo akceptowalnym. Oczywiście nie jest on za bardzo klarowny, ale świadomie wybraliśmy sitko z większymi oczkami, bo dokładnie taki efekt liczyliśmy. Jakość soku jest moim zdaniem świetna. Smak również. Sok wyszedł naprawdę świetny, ale czas przetestować trochę inne, może bardziej skomplikowane kombinacje i przede wszystkim drugie sitko. Ale żeby to zrobić, musimy umyć najpierw całą wyciskarkę. Mam nadzieję, że nie zajmie to zbyt długo, bo jest to moja zdecydowanie najmniej ulubiona czynność w przypadku wyciskarek, więc wrócimy do Was za chwilę. Mamy za sobą bardzo przyjemną niespodziankę, bo czyszczenie zajęło mi góra 3 minuty i naprawdę okazało się niezwykle proste. Załączone szczotki pomogły właściwie błyskawicznie to zrobić. Myślę, że nikt nie będzie miał najmniejszego problemu z wyczyszczeniem tej wyciskarki do soków. Skoro ja go nie miałem, wy na pewno go nie będziecie mieli. Teraz, zgodnie z zapowiedzią, przetestujemy sitko o mniejszych oczkach i spróbujemy zrobić nieco bardziej klarowny sok. Postawiliśmy na kombinację gruszki i kiwi, bo czemu nie?
Chcieliśmy w międzyczasie dorzucić trochę owoców i producenta należy pochwalić bardzo za solidne zabezpieczenie, bo nie możemy zrobić tego, kiedy wyciskarka działa. Więc tak, żeby dorzucić owoce, musimy ją zatrzymać w ten prosty sposób automatycznie. I dopiero teraz możemy dorzucić owoce, a całość ruszy ponownie przy zamknięciu. Sok wyszedł zdecydowanie bardziej klarowny. Oczywiście zastosowaliśmy kiwi i gruszkę, więc nie miał prawa być idealnie klarowny, ale nie ma już aż tyle pulpy. Myślę, że pod względem jakości klarowności nie odstaje on ani trochę od produktów, które możemy kupić w markecie. Bardzo dobry. W zestawie mamy dwie komory wsadowe. Pierwszą z nich, czyli Mega Hopper, stosujemy, kiedy potrzebujemy dodatkowo rozdrobnić owoce lub warzywa. Drugą, czyli Dual Hopper, możemy wykorzystać do drobnych owoców lub warzyw lub długich, takich jak chociażby seler naciowy. I co sądzimy o tym? Generalnie Hurom One Stop H-AI jest wyciskarką z górnej półki. Przekłada się też na cenę i nie ma co tego ukrywać. Jeśli wyciskacie soki raz na pół roku, nie jest to produkt dla Was i raczej będzie to po prostu zbyteczny wydatek. Jeśli natomiast wyciskacie soki często, to trochę jak przesiąść się ze starego Golfa do Ferrari. Ciężko znaleźć lepszy produkt na rynku i wyraźnie właśnie to sprawdziliśmy. Jakość jest po prostu świetna i warta swojej ceny.